Batumi to przepiękne miasto położone nad Morzem Czarnym kilkanaście kilometrów od granicy z Turcją. Niesamowite stare miasto łączy się z centrum biznesowym, na którym spotkamy mnóstwo nowoczesnych budowli i cudów architektury. Przepiękne, kamieniste plaże, palmy, restauracje i kawiarenki tworzą niepowtarzalny klimat dla turystów z różnych stron świata. Łagodna zima i ciepłe lato przyciągają ich jak magnes. Sezon turystyczny trwa tu od maja do końca października, ale zimą o średniej temperaturze plus 7 stopni bardzo miło się tu spędza czas. Gdzie najlepiej przenocować? Alliance Palace, 41-piętrowy hotel położony w prestiżowej dzielnicy, 60 metrów od plaży i 8-kilometrowego bulwaru. W apartamentowcu pierwsze 5 pięter zajmuje hotel Marriott, pozostałe piętra mieszczą apartamenty pod wynajem. W budynku znajduje się kasyno, basen, siłownia i spa. Na dole, w klimatycznej restauracji, można zjeść tradycyjne potrawy gruzińskie, jak i dania z różnych stron świata. Ceny są kilkakrotnie niższe niż w Polsce. Dwuosobowy apartament Studio Deluxe 12/12 o powierzchni 38 m2 znajduje się na 12 piętrze z oknami skierowanymi na słoneczną stronę, z widokiem na morze i tańczące fontanny. Bardzo fajnie widać też góry Małego Kaukazu. Mieści dużą sypialnię z łóżkiem king size, kuchnię, przestronną łazienkę z prysznicem, korytarz z szafami i duży balkon. Klimatyzacja i ogrzewanie zachęcają do całorocznego pobytu. W opisie tego filmu znajdziecie link do wynajmu apartamentu i cały szczegółowy opis. Co warto zobaczyć w Batumi? Koło młyńskie o wysokości 55 metrów na 240 osób, cena biletu 4 zł. Wieżę Czacza, z której o 19 przez 15 minut leje się darmowa, tradycyjna gruzińska wódka. Ruchome rzeźby Ali i Nino, najbardziej kontrowersyjna rzeźba w Batumi, opowiada o wiecznej miłości i zrozumieniu między narodami. Kolumnady, białe, jasne, zachowane we wspaniałym greckim stylu. Pierwszą latarnię zbudowaną w Batumi w 1863 roku w czasach Imperium Osmańskiego. Warto jeszcze zobaczyć Plac Europejski, miejsce, które będziesz prawdopodobnie mijał kilkadziesiąt razy podczas pobytu w Batumi.
Tańcząca fontanna przy apartamentowcu Alliance Palace została zainstalowana w 2009 roku nad jeziorem Ardadżiani. Jest punktem, którego nie można ominąć podczas pobytu w Batumi. Codzienny pokaz rozpoczyna się zwykle po zachodzie słońca, około godziny 21. Fontanny tańczą w rytm muzyki pop, rocka oraz klasycznej. Warto zobaczyć wieżę alfabet gruziński z V wieku, zegar astronomiczny, parki, ogrody i świątynie. Koniecznie musimy odwiedzić kawiarnie i restauracje. Różnorodność kuchni, która cechuje każde europejskie miasto, jest prezentowana na batumskiej scenie kulinarnej. Lecz cokolwiek lubisz, musisz spróbować lokalnych dań. Kaczapuri i chinkali to podstawa. No i to gruzińskie wino. Nic nie zastąpi spacerów nad morskim bulwarem. Z budkami z pyszną kawą, stylowymi ławkami, na których można siedzieć bez końca, patrząc na morze. Koszt wakacji w Batumi jest nieporównywalnie mniejszy niż w Polsce i większości krajów Europy. Akceptowany język to angielski i rosyjski. Waluta to gruzińskie lari. 1 dolar to około 3 lari. 1 lari to około 1,5 złotego. Akceptowane jest również euro. Jak dojechać do Batumi? Najłatwiej dostać się lecąc do oddalonego o 2 godziny drogi portu lotniczego w Kutaisi. Loty z Polski realizują linie lotnicze Wizz Air, oferując loty z Krakowa, Katowic, Gdańska oraz Warszawy. Po 3 godzinach jesteś w raju. Z Kutaisi do Batumi za około 20 zł zawiozą Was prywatne mikrobusy. Jeśli macie pytania, zadawajcie je w komentarzach lub piszcie na maila podanego w opisie. Zapraszamy i życzymy udanego wypoczynku.